Zadanie pierwsze z ćwiczeń, temat procenty i ułamki. To zadanie powinniście zrobić na podstawie zadania z podręcznika o numerze jeden, jeden A dokładnie. To zadanie jest dostępne na playliście do tego podręcznika z G W O i najlepiej jakbyście zapoznali się z tym zadaniem i na jego podstawie spróbowali zrobić samodzielnie to ćwiczenie. Natomiast żeby mieć pewność, że jest zrobione dobrze, to też wytłumaczę to zadanie pierwsze z ćwiczeń. Tutaj mamy ułam-, tutaj mamy procenty w tym zadaniu i mamy te procenty zamienić na ułamki dziesiętne. Jak zamieniamy procent na ułamek, to zawsze dzielimy na sto, bo procent to jest po prostu ilość na sto. Jak na przykład dwa procent to jest dwa na sto, dwanaście procent to jest dwanaście na sto. Czyli najpierw te wszystkie procenty, znaczy te liczby przy procentach będziemy dzielić na, na sto. I te wszystkie liczby są liczbami całkowitymi, więc żeby podzielić je na sto, to tym liczbom przesuwam dwa przecinki w lewo. Liczba trzydzieści dziewięć ma tutaj przecinek. I jak będę chciała przesunąć o dwa w lewo tutaj przecinek, no to widzę, że mi się skończą liczby, więc jeżeli się kończą liczby po lewej stronie, to sobie najlepiej zera dopisać. Czyli jak sobie już dopisałam zero, to teraz przesuwam dwa przecinki w lewo, bo ta liczba trzydzieści dziewięć to jest trzydzieści dziewięć przecinek zero, czyli jedno miejsce przesuwam, drugie miejsce, no i mam zero przecinek trzydzieści dziewięć, czyli trzydzieści dziewięć setnych. Kolejny przykład, tutaj mam trzydzieści procent, czyli to jest trzydzieści setnych, czyli trzydzieści teraz będę dzieliła na sto, więc przesuwam dwa przecinki w lewo, też mi się tu liczby skończą, więc sobie zero dopisuję z przodu, bo zero mogę sobie zawsze dopisać z lewej strony, z prawej dowolną ilość, bo to i tak będzie to samo. No i przesuwam dwa przecinki w lewo, czyli jeden, drugi, czyli tu będzie przecinek, czyli to jest zero przecinek trzy, czyli trzy dziesiąte. W kolejnym przykładzie muszę zamienić dziewięć procent na ułamek dziesiętny, czyli to jest dziewięć setnych i teraz dziewiątce przesuwam dwa przecinki w lewo. Dziewiątka to jest dziewięć przecinek zero, więc też ten przecinek jest za liczbą. Będę przesuwała, więc widzę, że tutaj już mi się liczby skończyły, także dopisuję sobie dwa zera, bo tu będę bardziej przesuwać i już mi się szybciej te liczby skończą. No i przesuwam sobie dwa w lewo, czyli raz, dwa, czyli tutaj będzie przecinek, czyli to jest zero przecinek zero dziewięć, czyli dziewięć setnych. I w ostatnim przykładzie tu już nie wpisywałam, em, tej liczby, dlatego że tutaj, e, te, przecin-, te przecinki jak przesuwamy, to liczby nam się nie kończą, tutaj zer nie musimy przepisywać. Czy jak mamy liczbę sto pięćdziesiąt i będziemy tej liczbie przesuwać dwa przecinki w lewo, no to sto pięćdziesiąt, tak jak każda liczba całkowita, ma przecinek za tą liczbą. Tak jakby to było sto pięćdziesiąt przecinek zero, więc ten przecinek przesuwam dwa miejsca w lewo, czyli raz, dwa, czyli to będzie ułamek jeden przecinek pięć, e, jako ułamek dziesiętny, który powstał z zamiany sto pięćdziesiąt procent na ułamek dziesiętny.